Witam Państwa serdecznie. Dzisiaj rozwiążemy zadanie z 71. Olimpiady Fizycznej. No, na szczęście ona nie ma 70 zadań, a 3 teoretyczne. Nim zaczniemy od pierwszego, oczywiście jesteśmy w obrębie drugiego etapu tej olimpiady. Mamy świstaka S, który żyje na płaskiej, poziomej równinie. No i na tej równinie są też drapieżniki, które tam się na niego czają w nocy. On ma taki algorytm obronny, że co jakiś czas wydaje pisk o częstotliwości F0. No i na podstawie tego, jak ten pisk się odbił, a konkretnie zmiany częstotliwości, on tam jakoś analizuje ruch napastnika, no i rzuca w niego kamieniem, który zawsze jest rzucany z prędkością V0 pod kątem alfa do poziomu. I mamy, przyjmując, że odstęp czasu między wysłaniem dźwięku i usłyszeniem echa wynosi delta t i znając częstotliwość odbitego dźwięku, także mając na uwadze, że napastnik biegnie ze stałą prędkością, wyznaczyć czas, po którym od wydania pisku, to jest ważne, świstak powinien rzucić kamieniem, by trafić napastnika. Znamy prędkość dźwięku w powietrzu, no i przyspieszenie grawitacyjne. Ja w takich zadaniach zawsze lubię zacząć od rysunku. Tutaj no, nie będziemy jakichś tam szczegółowych robić, tylko tu mamy świstaka i mamy tego drapieżnika. No i on się nam zbliża do świstaka z jakąś prędkością. Oznaczmy to przez V. No i co mamy w tej sytuacji? Świstak emituje falę dźwiękową, która się odbija i wraca. No i ma zmienioną częstotliwość, ponieważ ten drapieżnik się porusza. Tylko tutaj jest jedna bardzo ważna rzecz, bym powiedział haczyk, bo mamy jakby dwie sytuacje. Najpierw świstak jest nieruchomym źródłem, a drapieżnik jest odbiornikiem, obserwatorem, który się porusza. I on po prostu zaobserwuje inną częstotliwość i tą częstotliwość, jaką on zaobserwuje, to będzie częstotliwość, z jaką jest generowany przez to źródło dźwięk, no, pochodzący z odbicia. No i wtedy mamy źródło, które się porusza, a statycznego obserwatora. Więc musimy to rozbić jakby na dwie sytuacje. No, czyli dźwięk odebrany przez drapieżnika to jest prędkość dźwięku plus prędkość dźwięku minus prędkość drapieżnika. Przepraszam, to nie ten wzór. No, mamy tutaj do czynienia z wzorem liczonym, no bardzo znanym dla częstotliwości, zmiany częstotliwości przy efekcie Dopplera. On jest w kartach maturalnych, my tutaj dlatego tak podejdę do niego bardzo pokrótce. Czyli to jest, mamy statyczne źródło i poruszający się odbiornik. No i teraz dźwięk, jaki usłyszy świstak, to jest sytuacja, gdy mamy poruszające się źródło, ale statyczny odbiornik, czyli taki wzór. No i razy VD, bo to jest ta częstotliwość emisji. Czyli jak tutaj podstawimy, to otrzymamy takie wyrażenie razy V0. To nam się skróci. Na tej podstawie możemy wyznaczyć prędkość napastnika, bo mamy równanie z jedną niewiadomą, także trzeba pomnożyć te dwie strony przez U minus V. No, V na jedną stronę, U na jedną stronę, czyli byśmy mieli F1 minus F0 razy U. To jest V razy tym razem suma. Czyli V to jest różnica F1 minus F0 przez F1 plus F0 razy U. Mamy prędkość drapieżnika, także już pewna część za nami. Także my teraz zajmijmy się analizą odległości tego drapieżnika, no i czasem lotu kamienia. Zaczynając od samego drapieżnika, on tam gdzieś się znajduje i mamy świstaka, który wygenerował ten dźwięk. I on w pewnym momencie natrafi na tego drapieżnika, pomimo tego, że on jest ruchomy. No i on się odbije. My znamy czas, w jakim ten dźwięk pokonał ten dystans, czyli delta t. No i wiemy, że połowę czasu mu zajęło dolecenie i połowę czasu wrócenie. Więc w momencie, gdy dźwięk natrafił na drapieżnika, czyli w momencie też odbicia, odległość pomiędzy nimi, czyli to x1, to było u delta t przez 2.
To nam się może przydać. No a teraz czas na analizę rzutu kuśnego, czyli ruchu kamienia. Jest to zagadnienie dosyć, czy przynajmniej w mojej opinii znane. Mamy ten wektor prędkości v0, no i trzeba go rozłożyć na dwie składowe. V0 cosinus, czyli ta w osi x, V0 sinus, czyli w y, no oczywiście myśmy tutaj osi nie wprowadzili, no ale to już jest dosyć intuicyjne, dlatego pominę po prostu taką skrupulatne podejście. No i te dwa ruchy w x i w y możemy traktować niezależnie. Czyli czas lotu nam będzie najłatwiej wyznaczyć z tego równania dla y. A więc tak, jak do tego podejść? Tutaj takie, może powiedzmy oddzielimy to. Czas wznoszenia, żeby wyliczyć, to będzie to v, no tutaj jako v oznaczę v0 razy sinus, minus gt jest równe 0, czyli czas wznoszenia to będzie po prostu v przez g, a czas spadania jest taki sam. Można to wyznaczyć chociażby z zasady zachowania energii. Wiemy, że prędkość, jaką kamień spadnie, będzie taka sama, a że mamy to samo przyspieszenie w obu przypadkach, to mamy ten sam czas. Także czas tego rzutu to jest po prostu v0 sinus alfa to pomnożone przez 2 dzielone przez g. No a teraz zasięg jest banalny, bo to wystarczy pomnożyć to v0 cosinus alfa razy czas rzutu, czyli będziemy mieć coś takiego. Tutaj często stosuje się pewną tożsamość trygonometryczną, a konkretnie zamienia się tego sinusa razy cosinus na sinus 2 alfa przez 2. Przez to mamy jakby łatwiejszą analizę, bo mamy tylko jedną funkcję, ale dla nas to jest w tym momencie niepotrzebne. Także przejdźmy do kolejnego etapu, czyli kiedy nam ten kamień spadnie. Liczymy czas, nas interesuje od wydania pisku, czyli ten czas upadku, to jest ten czas, jaki on czekał, plus ten czas lotu, czyli po prostu jest to 2v0 sinus alfa przez g. No i co w tej sytuacji z odległością? No w tym momencie, kiedy kamień upada, ten nasz drapieżnik musi się znajdować w odległości równej zasięgowi rzutu od naszego świstaka.
Czyli można to zapisać w ten sposób, że zasięg rzutu to jest pozycja tego świstaka w momencie, gdy kamień upada. Mam nadzieję, że nie powiedziałem pozycję świstaka, tylko drapieżnika miałem na myśli, ale no, mam nadzieję, że z kontekstu każdy wie, o co chodzi. No i dlaczego mamy to wyrażenie? To jest dosyć dziwne, co tutaj się stało, ale to oznaczmy sobie jako funkcję odległości drapieżnika od świstaka w czasie od wydania pisku. Więc tak. Nam czas upływa i wiemy, że w czasie równym delta t przez 2 mamy odległość równą x1. Więc jak tutaj za ten czas sobie podstawimy delta t przez 2, no to otrzymamy tą odległość. Więc to jest po prostu sytuacja, gdzie mamy odległość od świstaka równą. To jest jedna interpretacja tego wyrażenia. Oczywiście obie są równoważne i tak samo poprawne. Drugą jest to, że wiemy, że w tym momencie, gdy dźwięk nam się odbił, to jeszcze minęło nam trochę czasu. No i w tym czasie nam drapieżnik podbiegł jakiś dystans i konkretnie ten dystans, jaki upłynął od chwili odbicia się dźwięku do chwili upadku kamienia. No i ten czas jest równy po prostu tu minus delta t przez 2, bo tu to jest ten czas od wydania pisku, a delta t przez 2 to jest czas, w którym ten drapieżnik się znalazł tutaj, więc mamy taką sytuację, takie wyrażenie. No, jest to, znaczy, mam nadzieję, że mi się udało to wyjaśnić w miarę prosto. No, warto nad tym chwilę pomyśleć, zastanowić się. Nie jest to banalne, ale idzie zrozumieć. I teraz nam pozostaje po prostu rozwiązać to równanie. Tak się teraz zastanawiam, czy dałem tutaj kwadrat. No, zasięg rzutu to będzie, tutaj nie pamiętam, czy sinus dawałem. Znaczy to nie ma znaczenia, bo mnożenie jest przemienne, ale chciałbym zachować pewną czystość zapisu. To jest x1, no i odjąć v razy czas do upadku to jest t plus v0 sinus alfa przez g. Odjąć delta t przez 2. Zdaje mi się, że to są wszystkie wyrażenia, ale nie dam sobie nic uciąć. No to lewą stronę przepiszę bez zmian.
No i teraz zalecałbym wymnożyć ten nawias. No tutaj jest plus, więc też będzie minus. Przez G razy V plus V delta T przez 2. Teraz nam zależy na wyznaczeniu tego czasu, więc można go przenieść na prawą stronę, a to na lewą. Czyli byśmy mieli po prostu VT, to jest, no tutaj, że tak powiem, błąd z mojej strony nie rachunkowy, tylko taki może powiedzmy koncepcyjny, oznaczenie tej prędkości drapieżnika przez V, bo nie dość, że w mojej pisowni przypomina to U, to jeszcze może się pomylić z tym, ale to wymaga po prostu ostrożności. Nie jest to, że tak powiem, coś, co jest jakoś śmiertelnie niebezpieczne. Jednak tutaj musimy cały czas być ostrożnym i być skupionym na tym, co robimy. Te wyrażenia z deltą T sobie dam tutaj do przodu. Odejmę sobie to, co żeśmy z prawej strony, z lewej przenieśli. No jeszcze tutaj został ten wyraz. No, dzielimy przez V. Prosty krok. Następny. Tu zapomniałem tego przepisać. Przepraszam najmocniej, ale to teraz jeszcze jedna sprawa. Oczywiście tutaj też V powinno się znaleźć. Musimy to V zamienić do postaci jawnej, czyli podstawić za nie to wyrażenie, które otrzymaliśmy tutaj, gdzie będziemy mieć F1 plus F0. 1 przez U razy U <clears throat> Razy, tak, razy U jeszcze razy delta T. To może tak dam, bo jakoś się zawiesiłem przez chwilę, co można było pewnie zauważyć w komentarzu moim. Tutaj musimy ten sam ułamek wprowadzić, czyli G sinus alfa razy no jeszcze minus to coś, ostatnie wyrażenie na prawo. Teraz by wypadało sobie posumować, znaczy bardziej pogrupować. Możemy wyjąć coś, czyli to z częstotliwościami, przed nawias, bo mamy dwa takie wyrażenia, które to zawierają. Nawias, tu nam pozostanie po prostu delta t przez 2. Odejmiemy przez g razy u. Zamykamy nawias, dodamy delta t i trzeba jeszcze odjąć. Mam nadzieję, że to rozwiązanie jest poprawne. <laughs> Może koncepcyjnie jest jak najbardziej poprawne, tylko mi się rozchodzi o to, czy nie ma tutaj błędów takich związanych z rachunkami i tak jak patrzę tutaj i analizuję, to parę rzeczy mi się pogubiło. Tutaj no, jest delta t przez 2, nie wiem, w którym momencie, w ostatnim kroku. Tutaj się zgubił kwadrat i kosinus, zaginęły w akcji. Ale tak poza tym to już mamy prawidłowy wyraz, znaczy wyraz, wzór końcowy. O, jak zwykle pozwolę sobie podsumować to zadanie. Ja uważam je za ciekawe, przynajmniej dużo osób, które znam, twierdziło, że jest ono bardzo łatwe. No moim zdaniem nie zgadzam się z tą tezą.
Ale faktycznie nie jest najtrudniejsze. Jest parę haczyków, ale uważam za przyjemne. I takimi słowami na temat rzeczy przyjemnych zakończę ten materiał. Dziękuję serdecznie za uwagę i do zobaczenia w następnych. Mam nadzieję, że już z zwiększoną częstotliwością. Ale jak powiedział pewien wybitny polski artysta, czas pokaże. Także dziękuję serdecznie i do zobaczenia.